Powiem wam ciekawą rzecz, jak tutaj w sanatorium pewne rzeczy się rozbiegają i się nie łączą. To trochę tak jakby, wiecie, ktoś kopał tunel z dwóch stron i na końcu, nie, się nie spotkali. Mieliśmy dzisiaj spotkanie z panią psycholog i taka ogólna pogadanka, bo to takie grupowe spotkania, nie? Po kilkanaście osób. I była taka ogólna pogadanka, bo to wiadomo, wszyscy po bypassach, po zawałach, cukrzyce, jakieś tam inne schorzenia, tak? Więc taka ogólna pogadanka o, o zdrowym odżywianiu się, o, o jakiejś tam diecie, o ruchu, sporcie, odpoczynku, yy, relaksie i tak dalej, nie? No i pani mówi na przykład, jeżeli chodzi o tam o właśnie żarcie, no to mówi, że wiecie, nie na przykład biały ryż, tylko ym, ciemny ryż, tak? Że nie pieczywko białe, tylko po prostu jakieś tam pełnoziarniste, właśnie żytni, na przykład może chlebek bardzo dobry by był i w ogóle, że fasola, na przykład ogólnie warzywa strączkowe, że warzywa właśnie i owoce, nie? I tak dalej, i tak dalej, i że produkty jak najmniej przetworzone, z jak najkrótszym składem i wiecie, tego typu, no jakby wszyscy wiemy, nie? Ale nie każdy się stosuje do tych zaleceń. I przychodzi kolacja i słuchajcie tak, na kolację dwie kromki jasnego chleba i ja mam dietę jakby cukrzycową, więc mam jedną kromkę ciemnego pieczywa. Nie mogę się doprosić, bo już chyba pięćdziesiąty raz po prostu zgłaszam tym paniom, że ciemne pieczywo bym chciał, tylko i wyłącznie, bo po jasnym w ogóle się źle czuję, nie? I panie to tam mają zapisane, ale po prostu, wiecie, jak drapnę ją przed drzwiami, jak mi wydaje posiłek i ją poproszę, żeby mi dała mi ciemne pieczywo, to mi zamienia, tak? Daje mi tylko ciemne. Ale jak właśnie tak jak teraz na przykład byłem na spacerze, no to przyszedłem do pokoju, jedzenie było, bo wam mówiłem, że my dostajemy do pokojów, było normalnie, dwie kromki jasnego, jedno ciemnego. Dobra, mówię, pół bidy, nie? I do tego słuchajcie tak, dwie kulki białego ryżu, takiego rozgotowanego, z takim pieczonym, gotowanym, czy jakimś tam innym jabłkiem. Jakby dostajemy jeszcze tą tytkę taką od herbaty, żeby sobie zrobić herbatę i jedną czwartą cytrynki i serek topiony, ale <clears throat> taki, co ma chyba taki skład, nie? Tam po prostu wszystko będzie. I jak to jest śmiesznie właśnie, że to tak się rozbiega, że tam z jednej strony mówią pewne rzeczy, a trzy godziny później dostajesz na talerz po prostu coś, co przeczy temu, co pani psycholog mówiła. No śmiesznie tak trochę powiem, śmiesznie.